Kochani seniorzy, dzisiejsze zajęcia poświęcimy na relaksację i ćwiczenia oddechowe. Takie połączenie pozwala nam nie tylko odprężyć się i pozbyć niechcianego stresu, ale także dotlenia niemal każdą komórkę, co pozwala na odmłodzenie. Dzisiejsze zajęcia poprowadzi Basia. Pozwólcie się zrelaksować.
Dzień dobry, mam na imię Basia i jestem studentką AWF Katowice. Chciałabym dzisiaj Państwa zaprosić na ćwiczenia rozciągające i rozluźniające całe nasze ciało z elementami jogi. Do tych ćwiczeń będzie nam potrzebny strój sportowy, poduszka, mata bądź kocyk. Możemy być bez obuwia. Zapraszam. Zaczynamy od siadu skrzyżnego. Jeśli komuś jest niewygodnie w tej pozycji, może wziąć poduszkę pod swoje pośladki. A jeśli komuś jest wygodnie bez tej poduszki, może jej nie brać. Zaczynamy od tego, by położyć swoje dłonie zewnętrzną stroną na kolanach. Pamiętajmy o tym, żeby kręgosłup był prosty, głowa była przedłużeniem kręgosłupa i tak jakbyśmy chcieli czubkiem głowy dotknąć sufitu. Pamiętajmy o tym, by też nie podnosić barków do góry. Będziemy robić spokojne wdechy i wydechy. Wdech robimy nosem, a wydech ustami. W tej pozycji możemy też zamknąć oczy. Jeszcze jeden wdech i spokojny wydech. Teraz naszą prawą dłoń kładziemy obok siebie, a lewą wykonujemy wznos góry skos. Pamiętajmy o tym, by nasz kręgosłup był prosty, a ucho nie zbliżało się do naszego barku. Robimy też spokojny wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i spokojny wydech. Wdech i z wydechem wracamy do naszej pozycji frontalnej. Teraz będziemy robić skręt. Prawą dłoń kładziemy za siebie, a lewą dłoń na naszym kolanie. Robimy spokojny wdech i wydech.
Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wracamy do pozycji frontalnej. Teraz zmieniamy nogi. I robimy to samo na drugą stronę. Czyli naszą lewą dłoń kładziemy obok siebie, a prawą wykonujemy górę skos. Możemy zamknąć oczy i robimy kilka wdechów i wydechów. Pamiętajmy o tym, by nasz kręgosłup był prosty, a ucho nie zbliżało się do barku. Jeszcze jeden wdech i z wydechem wychodzimy z pozycji. Robimy skręt. Naszą lewą dłoń kładziemy za siebie, prawą na nasze kolano. Robimy spokojne wdechy i wydechy. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem wracamy do pozycji frontalnej. Teraz proszę złączyć stopy podeszwowo. Pamiętajmy o prostym kręgosłupie. Możemy nasze przedramiona położyć na kolana i starajmy się dociskać rękami nogi tak, by dotknęły naszej maty. A jeśli komuś jest niewygodnie w tej pozycji, może złapać też dłońmi za swoje kostki i łokciami dotykać kolan. Pamiętajmy o tym, żeby cały czas mieć kręgosłup prosty, wciągnięty brzuch i robimy spokojne wdechy i wydechy. Jeszcze jeden wdech i wydech. Teraz z tej pozycji przejdziemy do klęku podpartego. Z wdechem będziemy wciągać nasz kręgosłup w dół i lekko unosić głowę do góry. A z wydechem będziemy robić koci grzbiet. Uwaga, wdech i wydech. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Jeszcze jeden wdech i spokojny wydech.
Teraz wznosimy prawą nogę w górę. Jeśli ktoś się nie czuje pewny, może położyć palce stóp na macie. A jeśli ktoś wie, że stać go na więcej, może wznieść przeciwległą rękę. Spokojnie oddychamy. Możemy tutaj w tej pozycji też podłożyć sobie poduszkę pod kolana. Jeszcze jeden wdech i opuszczamy dłoń i nogę. Robimy to samo na drugą stronę. Pamiętajmy o prostym kręgosłupie. Głowa przedłużeniem kręgosłupa. Jeszcze jeden wdech i z wydechem wracamy. Teraz kładziemy się na brzuchu. Łokcie dajemy w linii barków. Palce mamy położone na macie. I otwieramy klatkę piersiową. Robimy wdech i wydech. Patrzymy przed siebie. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem łapiemy dłońmi za nasze łokcie, kładziemy czoło na nasze przedramiona i będziemy powoli kołysać swoimi biodrami w prawo i w lewo. Oczywiście pamiętajmy też o oddechu. Jeszcze jeden wdech. I z wydechem powoli wychodzimy do pozycji klęku podpartego. W tej pozycji zrobimy jeszcze raz kilka wdechów i wydechów, tak samo jak wcześniej. Czyli z wdechem wciągamy kręgosłup w dół, z wydechem robimy koci grzbiet.
Jeszcze jeden wdech i spokojny wydech. Dobrze. Usiądźmy w siadzie klęcznym. Odwrócę się do Państwa przodem i będziemy przenosić nasze ręce bokiem w tył, otwierając naszą klatkę. Otwierając klatkę, robimy wdech i z przenosem rąk w przód wydech. Pamiętajmy o prostym kręgosłupie, o tym, że głowa jest przedłużeniem kręgosłupa i starajmy się dotknąć czubkiem głowy do sufitu. Wdech i wydech. Każdy robi w swoim tempie, w swoim zakresie. Jeszcze jeden wdech i wydech. Z tej pozycji usiądę bokiem, żeby było widać. Łączymy nasze duże palce stóp i będziemy wyciągać się powoli do przodu. Będziemy się kłaść na naszej macie. Spokojnie oddychamy. Jeszcze jeden wdech i spokojny wydech. Jeszcze wdech. I z wydechem wychodzimy z pozycji i siadamy do siadu skrzyżnego. Jeśli ktoś miał wcześniej poduszkę, to może sobie poduszkę podłożyć pod pośladki. Jeśli nie, to nie musi tego robić. Dobrze, dajemy nasze dłonie na kolana, zamykamy oczy i robimy spokojny wdech i wydech. Podziękujmy sobie za to, że wzięliśmy udział w tych zajęciach i że z chęcią ćwiczymy z retrokrzepą. Jeszcze jeden wdech i wydech ustami. Teraz z przenosem dłońmi w górę robimy wdech. U góry je łączymy, przenosimy na wysokość serca z wydechem. Namaste. Dziękuję Państwu, że byli dzisiaj ze mną. Do zobaczenia w następnym filmiku.